Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na vloga, ale na początek chciałabym Wam wyjaśnić, dlaczego mnie taki dosyć długi czas nie było, ponieważ jeżeli chodzi o okres świąteczny i w ogóle ten cały Sylwester, to czas poświęcałam tylko i wyłącznie rodzinie, także miałam w planach jakieś filmiki, ale ten czas właśnie na maksa wykorzystywaliśmy rodzinnie, więc po prostu ich nie nagrałam. Miałam plan właśnie jakiś stylizację na święta, na Sylwestra plus makijaż. No niestety nic mi z tego nie wyszło, także musicie mi wybaczyć. Później na początku stycznia, jakoś zaraz po Sylwestrze, dopadło mnie zapalenie spojówek, także też nie byłam jakoś mega wyjściowa, jeżeli chodzi o nagrywanie filmików, to no, nie wyglądałam za dobrze, także też te oczy mnie szczypały, łzawiły, swędziały, więc nie było sensu cokolwiek nagrywać, także przychodzę do Was dzisiaj, jest poniedziałek i chyba jest dzisiaj mm, trzynasty, jak się nie mylę. Także takie małe sprostowanie na początku filmiku, dlaczego mnie nie było. A tak jak mówię, witam się z Wami w nowym roku. Mam nadzieję, że święta oraz Sylwestra spędziliście w rodzinnym gronie i miło spędziliście ten czas. Także yy, ja planów jako tako na Sylwestra, na Sylwestra, Boże, jest jeszcze rano, także musicie mi wybaczyć, jest godzina dziewiąta, ja dopiero wróciłam z zakupów, oczywiście byłam zawieźć dzieci standardowo, także zaraz będę robić sobie y, jakąś kawę, śniadanie i ogarniać bałagan. No, ale wracając do tematu, to ja planów y, raczej na nowy rok nie robię. To, co będzie, to będzie i to tyle. Raczej nic sobie nie zakładam i nie planuję. Tak jak y, <clears throat> jakieś takie krótkoterminowe plany to będę robić, ale no nic sobie nie, narzuc- nie narzucam, że w tym roku mam zrobić to i tamto. No, także to tyle. No, ogólnie muszę się tutaj dopalać światłem. U nas jest tak ciemno, ponuro, że naprawdę każde pomieszczenie w domu jest ciemne. Nie ma na razie jak usiąść i w ogóle ponagrywać, także mam nadzieję, że jak tutaj zrobię, <clears throat> w ogóle jakaś chrypka mnie wzięła. Jak zrobię porządek, to i zjem śniadanie, no to to światło jakoś się pojawi i wtedy będę mogła do Was coś więcej pogadać i chyba tak się zastanawiam, że ogarnę pokój dzieci i w tym vlogu Wam pokażę, jak to wygląda i takie przebitki puszczę, jak wyglądało wcześniej, bo po prostu yy, wydaje mi się, że taki filmik z tą metamorfozą pokoju wyszedłby bardzo krótki, więc dorzucę to chyba do vloga i tak to będzie wyglądało.
No, u nas ogólnie w pokoju dzieci jeszcze brakuje tylko krzesła do biurka i lampki i ramek z metryczkami, bo metryczki zrobiłam, tylko muszę zamówić tusze, żeby je wydrukować, oprawić w ramkę i powiesić. Tak mi się wydaje, że chyba jest już kompletnie ogarnięte, chociaż pokój został na nowo zagracony, wiadomo, po świętach nowymi zabawkami, więc tak naprawdę no to, co <laughs> posprzątałam i wyrzuciłam wcześniej, to z powrotem przybyło nowych zabawek, no ale cóż, tak to jest, to jest pokój dzieci, więc tam ma być prawo dużo rzeczy i jakiś tam bałagan. Nie będę robić z tego pokoju nie wiadomo jakiego mm, miejsca, po prostu to ma być pokój dzieci i tak to ma wyglądać. Dobra, kochani, ja się odezwę do Was, jak już ogarnę tutaj wszystko i zjem śniadanie i się napiję kawki. Także do zobaczenia później. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam teraz na szybko ten pokój, bo tak naprawdę jest godzina dwunasta, a ja muszę nadgonić całą robotę, także tutaj, jak widzicie, są drzwi i wchodzimy do pokoju. Po prawej stronie znajduje się szafa, która jest z Jyska, była kupiona na promocji, trochę ją przerobiliśmy, więc zaraz Wam to pokażę. Ale zanim to, to jeszcze tutaj za drzwiami oczywiście jest taki mały, powiedzmy, sajgonik. No tu są różne zabawki, także tutaj gadżety dla Barbie, jakieś pluszaki i inne zabawki. I niebieskie to wiadomo, synka, jakieś tam ciuchcie, tory i tak dalej. Zaś po lewej stronie znajduje się kuchnia z Lidla, kupiona już rok temu. No, pod spodem są też jakieś zabawki, widzicie, kartonik jest i takie tam jakieś inne zabawki dzieci. I tutaj z boku znajduje się domek dla lalek Barbie, który zrobiliśmy z mężem sami. I są to po prostu kupione deski w Castoramie, yy, przykręcone śrubkami, jak widzicie. Tu są jeszcze cotton balls. Yy, on nie jest skończony, ponieważ muszę dokupić yy, te zaślepki na śrubki. No i to wtedy będzie jeszcze skończone, bo tutaj jeszcze tak też brakuje. Więc tak y, zrobiliśmy ten domek. Jak widzicie, prezentuje się tak. I tak jak mówię, y, tutaj jest okleina i tutaj jest okleina z Castoramy, a tutaj przyklejaliśmy po prostu tapety, y, które gdzieś tam nam zostały. Y, tutaj jest jeszcze auto dla Barbie. Tutaj znajduje się ogólnie lekarz i szafa. Szafa, która była u nas wcześniej już, została przeznaczona tylko i wyłącznie na zabawki. I jak to wygląda w środku? Wygląda to tak, że są pojemniki, jak widzicie, różne, w których znajdują się różne zabawki, klocki, jakieś auta. Także to jest szafa i wyłącznie tylko przeznaczona na zabawki. Myślę, że to taki fajny pomysł, ponieważ te zabawki są ładnie ukryte, schowane i ich nie widać. Na dole mamy szufladę, w której oczywiście też są jakieś książeczki i zabawki. Także tak to się prezentuje. I tutaj obok mamy biurko, które zostało kupione na Allegro. Podwędzili mi krzesło z kuchni tymczasowo, więc tak wygląda to biurko. Tam jeszcze jest z, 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 mówcie, ze świąt prezent, czyli co tam jest? Głośnik z karaoke, takie mikrofony, ale to nieważne. Także to biurko posiada dwie szuflady i szafkę. Także widzicie, też tutaj są jakieś y, karty, piórniki z kredkami i tak dalej. Standardowo chusteczki się znajdują. I tutaj jest ten organizer z Pepco i te, te dwa mniejsze organizery również są z Pepco. Na kredki, kolorowanki. I tutaj znajduje się lampka nocna, która jest właśnie zapalana na całą noc dla dzieci. Idąc dalej, tutaj oczywiście też są zabawki, kołyska, kapcie, samochody. To jest ogólnie miejsce synka, czyli jego stolik z skąd? Również z Lidla, samochody jakieś. Tutaj ma tor też schowany. Także jak widzicie, ja jestem fanką takich koszyków, pojemników i wszystko mam tak poukładane. Także z wcześniejszego, z wcześniejszych mebli zostawiliśmy tylko jedną, oj, sorki, tylko jedną komodę, po to właśnie, żeby postawić telewizor. I tutaj z tyłu są skarbonki, ale to nieważne. I tutaj tylko jest bielizna, jakieś czapki, szaliki, wiecie, takie rzeczy, które nadają się do schowania do szuflady. W ogóle nie powiedziałam, nie powiedziałam Wam, tapety są taka jasno-szara oraz granatowa.
Także już tutaj przechodząc do łóżka, które znajduje się obok szafy. Łóżko jest również z Allegro, czekaliśmy na nie, tak jak gdzieś tam we vlogu wspominałam, około miesiąca. Jest to łóżko piętrowe, trzyosobowe z szufladami. Tutaj łóżko jest wysuwane, trzecie z materacem. Dlaczego zakupiliśmy łóżko wysuwane? Dlatego, że wiadomo, czasami do dzieci przychodzi ktoś na noc, koleżanka, kuzynka. Zuzia ma kuzynkę w wieku Olkę, także gdyby coś, to zawsze jest gdzie położyć gościa. Także to tutaj są szuflady, w których są zabawki, bo jak pewnie zauważyliście, skrzyni nie ma. Zabawki, które były gdzieś tam w skrzyni, tak samo znajdują się właśnie tam za drzwiami w tych torbach takich, które zostały zakupione gdzieś tam w Biedronce. Więc tu są zabawki, w drugiej szufladzie również też są jakieś zabawki i miśki, plecaki, także przydały się te szuflady. I tak jak widzicie, łoże synka i łoże córki. Przechodząc do szafy, na szafie znajdują się organizery, które pokazywałam w holu i są one z Pepco i tam są głównie tylko właśnie gry oraz puzzle. I tutaj na szafie niestety też jest jakiś pojemnik, który zawiera też różne zabawki. Naprawdę, mimo że dużo zabawek wyrzuciłam, to moje dzieci mają tych zabawek dalej bardzo dużo. Na granatowej ścianie tutaj przy wejściu, przy drzwiach znajdują się także dwie półeczki, na których są jakieś tam lalki, opaski oczywiście rozwalone przez córkę, książeczki. Tutaj w pojemniku znajdują się okulary przeciwsłoneczne, książeczki i na górze również jest pełno książek w takim pojemniku. Tutaj są bardziej takie kosmetyczne sprawy, czyli jakiś kremik, patyczki do uszu, chusteczki mokre, takie wiecie, kosmetyczno-pielęgnacyjne rzeczy dla dzieci. I tutaj coś się przesunęło. Jest pojemnik, w którym są gumki i spinki Zuzi, no i oczywiście jej perfumy. Standardowo Cotton Balls, tak jak tu na domku. I co? No i na łóżku też są. Synek oczywiście miał w kolorze biało-niebieskim, ale że to jest mały psujek, to już zdążył to gdzieś tam popsuć, więc także albo trzeba będzie to naprawić, albo kupić nowe. Trochę, jak widzicie, pokój zmienił swoje wnętrze, ale myślę, że jeszcze jest sporo miejsca tutaj do zabawy. Jak widzicie, jest ta przestrzeń zachowana. Tutaj na ścianie planuję właśnie powiesić dwie ramki z metryczkami, które robiłam. Więc tak jak mówię, trzeba zamówić tuszę i to ogarnąć. Przechodząc do szafy, szafa ogólnie jest trzydrzwiowa z lustrem, jak widzicie.
I po tej stronie już Wam mówię, co jest. Same półki, tylko że nie wiem, ja tu Wam może gdzieś zdjęcie podlinkuję tej szafy. Ona tutaj nie miała mieć półek, tylko by, powinien być drążek na kurtki. I pusta przestrzeń, była tylko ta y, górna półka. Ogólnie to już nie patrzcie, to było bardzo ładnie poukładane, ale z racji tego, że moje dzieci ciągle chodzą, wyciągają i się przebierają, to te ciuchy już są y, troszeczkę porozwalane. Ale wracając do tematu, y, była tylko ta górna półka i miał być drążek właśnie na mm, wieszaki. Wracając tutaj, powinna być również jedna półka i drążek na wieszaki. Z racji tego, że tam zrobiliśmy półki, drążek poszedł tutaj. Jak widzicie, są dwa drążki na kurtki. Na dole są jakieś tam ręczniki i półka, która normalnie była. Zaś na środkowej, na środkowym miejscu są rzeczy synka. I tutaj standardowo były półki, wszystkie, właśnie tylko środkowa szafa miała półki, ale tutaj też kombinowaliśmy, bo przerzuciliśmy o jedno i po prostu, do Boże, chodzi mi o to, że dorzuciliśmy jeszcze jedną jakby deseczkę, bo ta przestrzeń między półkami była dosyć duża, więc stwierdziłam, że ona jest niepotrzebna, a jak dołożę jeszcze jedną półkę, to to wszystko będzie super ze sobą grało, będzie więcej miejsca. Oczywiście tutaj znowu jest coś rozwalone, ale nieważne. Także tak to się prezentuje. W tym pojemniku znajdują się koszule. A tak to wszystko widzicie, jest poukładane. Jest jeszcze sporo miejsca, także ja yy, cieszę się z zakupu tej szafy. Jest ona bardzo pojemna. Tak jak mówię, trochę ją zmodernizowaliśmy pod siebie i myślę, że jest bardziej funkcjonalna niż była. Także yy, fajnie tutaj się wszystko zmieściło. Pomieściły się dzieci, yy, więc super. Także tak się prezentuje ta szafa. Tak jak mówię, jak znajdę to zdjęcie, to Wam podlinkuję dla porównania, jak ona wyglądała przed, a jak wygląda teraz. No i to są tutaj te pojemniki, które Wam pokazywałam. Nie wspomniałam tylko, że te dwa są z Pepco. Ogólnie one są z jakimś wzorem myszka Miki i myszka Mini. Także mówię, moja córka ma bardzo dużo Barbie. Tutaj są na końcu lalki Barbie, wszystkie jakieś gadżety, baseny, sklep, jak widzicie, i ciuchy, buty, wszystko. Plus to, co jeszcze tutaj w domku się znajduje, także mam bardzo tego dużo. A te worki takie szare są z Biedronki, gdzieś tam kiedyś kupione, więc yy, niby jest to zagracone, ale tak w miarę ładny sposób to wygląda, nie jest to jakoś yy, tragiczne. Także to wszystko, co chciałam Wam pokazać, chyba tak mi się wydaje. Yy, zmieniliśmy, tak jak mówię, tylko wystrój ścian.
Wykładzina została taka jak była. Wyrzuciliśmy dwie komody i stare łóżko. To jest ogólnie większe, dłuższe w sensie, ale węższe. Tamto, co mieli, było właśnie szersze, a mniejsze i niższe, tak wiadomo, bo tutaj doszły szuflady i kolejne łóżko. No i szafa. Myślę, że szafa jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Kiedy dwójka dzieci, czy tam trójka, nie wiem jak to tam kto ma, to wtedy ta przestrzeń jest jakby większa, bo wiadomo, jak nakładziemy milion komód, to wtedy ten pokój jest mniejszy. Także wszystko się zmieściło, cieszę się bardzo. Także mówię, czekamy jeszcze za jakimś krzesłem fajnym i lampką tam dla dzieci. I to będzie na tyle. Pokój jest skończony. Wybraliśmy już takie stonowane kolory. <laughs> Ogólnie historia jest taka, że ten kolor był wybrany na początku. To jest, są ogólnie tapety z Castoramy. Bardzo fajne, yy, grube, super się kładzie, bo to ogólnie robiliśmy właśnie my z mężem. Ale tutaj miała być inna tapeta. Głównie ta, co tutaj znajduje się w domku. Taka biała, w groszki z brokatem. Ale niestety bardzo źle się ją kładło, widać było wszystkie nierówności, bo my nie gładziliśmy jakoś tak mega ścian i nic z nimi nie robiliśmy, tylko zerwaliśmy tapetę, żeby odświeżyć. Więc pokój jest taki stonowany już, wiadomo, Zuzia za niedługo pójdzie już do szkoły, został jej ten rok, w sumie pół roku, następny idzie do szkoły, więc biurko już jest ogólnie przygotowane, właśnie po to, żeby mogła odrabiać lekcje. I tak to zorganizowaliśmy. Na pewno jeszcze gdzieś tam przy okazji ja wyrzucę jakieś zabawki, bo mój syn ich dużo niszczy i psuje, a wiadomo, później i tak zaraz będzie jakiś Dzień Dziecka, później urodziny i wiadomo, to co wyrzucam się zbiera. Ale tak jak wspominałam, to jest pokój dzieci, więc te zabawki muszą być. Wiem, jedni mają więcej, drudzy mniej. No niestety u mnie, niestety, niestety. Wygląda to tak, że dzieci mają bardzo dużo zabawek, ale starałam się właśnie yy, ogarnąć w taki sposób, żeby to nie wyglądało jakoś nachalnie. Także mówię, takie rozwiązanie z szafą na zabawki uważam, że jest bardzo fajne, bo to można później wyrzucić, jeżeli dziecko się bawi, tam sobie rozsypuje, się bawi, a później zamknąć ładnie w szafie, więc myślę, że jest w miarę schludno i czysto. Także to tyle, co chciałam Wam powiedzieć. Pokój prezentuje się tak, także dajcie znać, czy jest na plus, czy wyszło to gorzej niż było. Napiszcie, czy Wam się podoba, czy nie. Dobra, uciekam nadrobić robotę i odezwę się do Was później.
Kochani, ja już większość rzeczy swoich ogarnęłam. Zostało mi tak naprawdę pranie, w sensie złożenie, rozłożenie, wstawienie następnego, ale mniejsza z tym. Na obiad wszystko sobie naszykowałam. Dzisiaj na obiadek będą naleśniki na słodko i drugie takie z farszem, z mięsem, z papryką, pomidorem, pomidorem, papryką, pieczarkami, cebulą, tak, yy, zapiekane chyba z mozzarellą w piekarniku. Także wszystko sobie naszykowałam. Za chwilę zbliża się godzina czternasta, czyli ja standardowo wybieram się do przedszkola po dzieci. I co, później jak wrócimy, to pewnie będę robić obiad, zjemy i coś jeszcze porobimy, więc takie są plany. Nigdzie nie wychodzimy. Ogólnie po tych świętach jestem taka leniwa, naprawdę. Ciężko mi było ze wszystkim się jakoś ogarnąć. W ogóle w sensie od nowego roku zrobiłam się taka leniwa, bo mój mąż w sumie miał od świąt do praktycznie któregoś tam stycznia wolne, więc dużo leniuchowaliśmy wspólnie razem z dziećmi, też spędzaliśmy w ogóle czas i powiem Wam, że naprawdę nie mogę się jakoś przestawić na nowe tory, ale dzisiaj jakoś poszło z tym wszystkim. Sprzątnęłam, ogarnęłam, poprzebrałam pościel, także super. Mam nadzieję, że już jakoś tako będzie lepiej, bo naprawdę nawet mi się nic nie chciało gotować. No nic, nie wiem, jakoś tak w ten nowy rok weszłam taka mm, zmęczona i przybita. Może też przez to, że od razu choróbska i zapalenie spojówek, ale dobra, mniejsza z tym. Także dzisiaj domowy vlog, nigdzie nie wychodzę do sklepów, też mi się nie chce chodzić. Poza tym jak nie muszę i nie mam za czym, to nie chodzę. No to może będzie moim jakimś postanowieniem noworocznym, żeby mniej kupować rzeczy, które są naprawdę mi jakoś zbędne. Dobra, kochani, uciekam, odezwę się później.